Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym wyjątkowym dwudziestym szóstym odcinku Małej Firmy Bez Mitów. Um, dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o takim, e, zastanawiam się, jak go określić, mocnym temacie, temacie, który może nie być wygodny. Zastanówmy się wspólnie, jak zmienić swoje życie, albo inaczej, dlaczego tak trudno zmienić swoje życie, dlaczego tak trudno zmienić swoje nawyki, dlaczego mm, tak trudno zmienić coś w swojej fi- w Twojej firmie, czy w swojej firmie, czy, mm, czy w, czy, czy w Twoim zdrowiu, w Twoim życiu, w Twoim związku. Kiedy rozmawiam z ludźmi, to bardzo często spotykam się z czymś takim, że, że ludzie często nie są zadowoleni z tego, z tego, jak wygląda ich życie, jak wygląda ich biznes, jak wygląda mój związek, jak, wy, jak wyglądają moje relacje rodzinne, jak ym, wygląda moje ciało, y, jakie mam zdrowie. To nie jest, to, to, co mam, nie jest fajne. A jednak jest jakaś taka trudność, żeby, żeby to zmienić. I możemy sobie opowiadać o tym, że to jest niewykonalne, ale moje zdanie jest takie, i to może być trudne do przyjęcia, że ludzie generalnie, oczywiście wiem, że generalizuję, nie mówię o wszystkich, nie mówię o każdym przypadku, ale generalnie większość ludzi nie chce zmiany. I e, powiedziałam, że dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, dlatego że mm, e, przed chwilą zauważyłam, że dwudziesty szósty odcinek, czyli nagrywam dla Ciebie już tą małą firmę bez mitów od pół roku. Ja, y, czyli to jest, gdyby tak sobie popatrzeć na to, gdybyś chciała czy chciał obejrzeć wszystkie odcinki od początku, to jest to jakiś ogrom wskazówek, inspiracji, refleksji, wiesz, takich podpowiedzi, co można zrobić inaczej. Kiedy zajrzysz na mój blog, tam jest jeszcze więcej grubej, twardej, rzetelnej wiedzy, jak różne rzeczy zmienić, jak inaczej spojrzeć na różne rzeczy. A jednak jest, niewiele się zmienia. I to jest coś, co mnie bardzo mocno uderza i kiedy ja obser- patrzę na ludzi i kiedy obserwuję, jak żyją, różnych ludzi, których spotykam codziennie, to bardzo często widzę, że większość ludzi chciałoby mieć inne efekty, chciałoby mieć inny biznes, chciałoby zarabiać inne pieniądze, chciałoby mm, mieć inne życie, żyć w innym stylu, nie wiem, nie przejmować się czymś, mieć więcej spokoju, mieć mniej stresu. Wielu ludzi by chciało, a jednak niewielu to osiąga. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak trudno jest to zmienić?
I pytam Cię o to nie bez powodu. Pytam Cię o to, bo to dotyczy też Ciebie. Pytam Cię o to dlatego, że żeby Cię namówić do takiego zatrzymania i zastanowienia się, jak to jest u Ciebie. Czy to, co ta Marta opowiada o wszystkich ludziach, to, co Marta generalizuje, czy dotyczy też mnie. Dlatego, że moja obserwacja jest taka, można się ze mną nie zgodzić, ale moja obserwacja jest taka, że większość ludzi chciałoby mieć inne efekty. Ja chciałabym mieć inne życie, ja chciałabym żyć jak, wiesz, milionerka, chciałabym mieć pie- dużo pieniędzy, chciałabym żyć takim swobodnym życiem, ale ja nie, najczęściej jest tak, że nie bardzo mam ochotę zmienić to, jak żyję, jak działam, jak myślę. Tego nie mam ochoty zmieniać. Ja mam ochotę tylko mieć te inne efekty. Mam ochotę mieć firmę, która, wiesz, generuje dla mnie miliony, firmę, która nie, nie angażuje mnie tak, jak mnie angażuje dzisiaj moja obecna firma. Chciałabym mieć, chciałabym mieć inne efekty, ale niekoniecznie mam zapał, żeby zmienić to, jak działam. Niekoniecznie mam zapał, żeby zastanowić się nad tym, jak myślę, jak funkcjonuję, żeby zastanowić się nad sobą, żeby zacząć to zmieniać. I to jest największy problem tak naprawdę. Czy, czy podejmiesz wysiłek, żeby dzisiaj zastanowić się nad tym, co ja dzisiaj mówię? Czy podejmiesz wysiłek, żeby wyciągnąć z tego wnioski dla siebie i żeby dzisiaj coś zmienić w twoim życiu? To są takie rzeczy. To są drobne kroki, które prowadzą do innych efektów. Tak naprawdę każda zmiana wymaga wysiłku. To nie musi być ciężka praca, ale zmiana wymaga wysiłku, zmiana wymaga pomyślenia, zmiana czegokolwiek, naprawdę czegokolwiek. Zmiana w Twoim zdrowiu także, zmiana w tym, jak wygląda Twoje ciało, jaką masz sylwetkę, także wymaga pomyślenia, wymaga wzięcia odpowiedzialności, wymaga podjęcia takiego wysiłku, że ja usiądę i zastanowię się, no dobrze, zaraz, ale co nie gra? Dlaczego mi to nie wychodzi? O takim wysiłku mówię. Nie o tym, żeby pracować ciężko i nadal walić głową w ten sam mur. Ten mur nie puści, tylko głowa rozboli. Mówię o tym, że, że siadam i zastanawiam się zaraz, dlaczego walę głową w mur, głowa mnie już boli dosyć mocno, a mur nie puszcza. Co robię nie tak, co mogę zrobić inaczej, jak mogę inaczej sobie poradzić z tym murem. Takiego wysiłku wymaga zmiana. I problem polega właśnie na tym, że większość ludzi nie podejmuje tego wysiłku. Tego wysiłku, ja bym powiedziała, pomyślenia, zastanowienia się, zastanowienia się nad sytuacją, zastanowienia się nad sobą, zastanowienia się nad tym, co robiłam do tej pory i jakie to dawało efekty. Takie jak chcę, czy nie takie jak chcę. W takim razie, co mogę zrobić inaczej? Powiem Ci szczerze, że ja jestem, ja akurat mam taki, taki charakter, że ja w zasadzie zmieniam się non-stop i non, jestem w takim ciągłym trybie zmiany, takiego, bym powiedziała, dopasowywania, tu troszeczkę, tu troszeczkę, tu troszeczkę i u mnie wszystko zmienia się non-stop, więc zapewne dla mnie to jest troszeczkę łatwiejsze, ale nie dlatego, że to dostałam, że mam taki talent, wiesz, wrodzony, że, że dla mnie to jest łatwiejsze, dlatego, że ja non-stop trenuję zmianę. Dlatego to jest dla mnie łatwiejsze. I teraz na czym polega ta trudność? Ja, kiedy ja to obserwuję u innych ludzi, to ja to obserwuję w ten sposób, że ludzie w pewnym sensie utrudniają sobie życie. Bo jeżeli widzę kogoś, kto, kto nie dba o swoje zdrowie dzisiaj, możemy sobie powiedzieć, że wybiera drogę na skróty, że, że przecież łatwiej jest nie zastanawiać się, nie dbać, wiesz, nie podejmować wysiłku dzisiaj, świetnie, tylko że on za to, za to zapłaci, um, wiesz, wysoką cenę za kilka lat dosłownie. I teraz, kiedy ja na to patrzę, to mam poczucie, że, że, że tacy ludzie utrudniają sobie życie. Kiedy patrzę na przedsiębiorcę, który prowadzi swoją firmę w sposób chaotyczny, nie kontrolując finansów, nie panując nad pracownikami, to to ja mam wrażenie, że on sobie utrudnia życie, bo on pr- pracuje bardzo zestresowany, nie zarabia tyle, ile by mógł, pracuje od rana do, do nocy, nie ma czasu na życie rodzinne, nie ma czasu na życie prywatne, jest wiecznie w takiej frustracji. Już nie mówię, że zapłaci za to własnym zdrowiem. On sam sobie utrudnia. Czyli tkwi w czymś, co zna i nie podejmuje zmiany. I teraz Nazywa, jest takie określenie, że trudno nam, jest takie określenie strefa komfortu i, i, i jest takie powszechne przekonanie, że trudno nam wyjść ze strefy komfortu, że strefa komfortu to jest jakieś takie nasze cieplutkie, e, tak, takie wiesz, taki cieplutki kokonik, w którym tkwimy i my nie lubimy się z niego ruszać. I wolimy tkwić w tym naszym ciepły, takim ciepłym kokoniku, przytulnym, w, w którym wszystko znamy i, i, i wiemy, co, co jak działa i wolimy tkwić w tym kokoniku i niebezpiecznie jest wyjść na zewnątrz. Jakieś takie powszechne przekonanie sobie ukuliśmy i e, hojnie się nim dzielimy, mówię my jako społeczeństwo, a ty, tymczasem to jest z gruntu fałszywe przekonanie, dlatego że to jest fałszywa strefa fałszywego komfortu. To jest podwójnie fałszywe. Dlatego, że, i, i, i to bym chciała dzisiaj odczarować, jeżeli to ma być jedna inspiracja, którą dzisiaj z tego wyniesiesz, to to bym chciała odczarować.
Nazywamy to strefą komfortu, ale my komfortu w tym nie mamy. Jeżeli, jeżeli faktycznie to byłaby strefa komfortu, to dlaczego wokół jest tylu sfrustrowanych ludzi? Dlaczego, dlaczego ty szukasz rozwiązania i szukasz, dlaczego, dlaczego ty szukasz jakiejś zmiany w swoim życiu? Bo ta strefa nie jest komfortowa. Ja nie wiem, skąd się wzięła ta nazwa, ale ta strefa nie jest komfortowa. To jest fałszywy komfort. Nam się wydaje, że kiedy nic nie zmieniamy, to to jest komfort. Wymyśliliśmy sobie, bo to, to nie jest fakt obiektywny, jakoś wkodowaliśmy sobie jako, jako społeczeństwo, wkodowaliśmy sobie, że zmienianie czegoś w tym, co znam, jest niekomfortowe. Zmienianie czegoś, co znam, jest niebezpieczne. Generalnie zmian trzeba unikać. Coś takiego sobie wkodowaliśmy, ale tak naprawdę, gdyby nam tam było dobrze w tym naszym kokonie, w tym kokonie, w którym tkwisz dzisiaj, jeżeli tobie jest dobrze, świetnie, to to faktycznie jest strefa komfortu. Tylko podejrzewam, że jeżeli tobie jest dobrze w twoim, w twojej strefie <laughs> komfortu, to nie oglądałbyś mnie dzisiaj. Nie oglądałabyś mnie dzisiaj. Tak nie jest. To nie jest komfort. To jest strefa fałszywego komfortu. Więc to jest pierwsze kłamstwo, które warto, warto sobie, wiesz, rozszyfrować. Drugie kłamstwo jest takie, że istnieje jakakolwiek strefa. To jest grubsze kłamstwo. Kłamstwo, czy, czy mit, może słowo kłamstwo jest za ostre dla ciebie, możesz to nazwać mitem, ale yy, kolejnym mitem jest to, że istnieje jakakolwiek strefa. Że, że, bo to jest, wiesz, to jest, wydaje się bezpieczne wmawiać sobie, że ja mam jakąś taką bańkę i jak nie dopuszczę żadnej zmiany, żadnych niebezpiecznych bodźców z zewnątrz do tej mojej bańki, to będę w niej bezpieczna. Ale prawda jest taka, że nieustannie życie przynosi nam tak różne wydarzenia i obecny czas bardzo, pokazał nam ileś takich sytuacji, że życie przynosi tak różne wydarzenia, że ta nasza strefa wcale nie jest bezpieczna. Tu nie ma żadnego komfortu, nawet jeżeli nic nie zmieniamy, bo życie przynosi zmiany. Różne rzeczy się wydarzają. Bardzo często to są rzeczy, które są nieprzyjemne, to są rzeczy, które nas, od nas wymagają jakiejś reakcji, które są dla, sytuacje, które są dla nas wyzwaniem. I teraz, kiedy my żyjemy sobie w takim, w takim kokoniku i wmawiamy sami sobie przez całe życie, że to jest moja strefa komfortu, to jest moja strefa komfortu, ale za chwilę narzekam, jak mi jest źle w tej mojej strefie komfortu, to już wiemy, to jest jeden mit, że to nie, nawet nie nazywałabym tego strefą komfortu, ale to jest mój kokonik, może w nim nie jest komfortowo, ale czuję się w nim bezpiecznie i on, jestem, jestem zasłonięta takim kokonikiem, tu jest bezpiecznie, to to też jest mit, to też jest kłamstwo. Nie jest jakby Człowiek nie jest w stanie żyć w takiej zamkniętej bańce. Człowiek nie jest w stanie w czymś takim żyć, dlatego że, że z różnych powodów. Po pierwsze dlatego, że żyjemy w społeczeństwie. Po drugie dlatego, że żyjemy w nowoczesnych, wiesz, krajach. Mają na nas wpływ przepisy, podatki, to co, to, co decydują politycy. Może się zdarzyć, wiesz, może się zdarzyć coś takiego, już nie mówię, wiesz, globalnego jak pandemia i to ma ogromny, kolosalny na ciebie wpływ i twój kokonik cię nie jest w stanie ochronić. To po pierwsze. Ale nawet wewnątrz tego kokoniku mo- mogą się zdarzyć choroby, mogą się zdarzyć jakieś e, nieprzyjemne sytuacje. W twoich relacjach rodzinnych. Mój kokonik to ja, ale przecież ja mam relacje z moją rodziną, z przyjaciółmi, z klientami i z każdej z tych stron jak gdyby otwieram mój kokonik. I on, to nie jest szczelna bańka, w której ja żyję. Nie istnieje coś takiego jak strefa komfortu. To jest jeden wielki mit. I czasem trzeba sobie brutalnie o tym powiedzieć, bo to, że jest mi tak trudno coś zmienić w życiu, wynika z tego, że mam jakieś takie przekonanie, że tkwię w takiej bańce i ona jest bezpieczna i może nie jest do końca komfortowa, bo trochę mi zaczyna być w niej ciasno, ale to jest moja strefa komfortu. Samo to określenie jest jakieś, nie mam pojęcia skąd się wzięło, ale myślę, że ono już jest ograniczające. A tymczasem nie o to chodzi, żeby, żeby nagle, jak to powiedzieć, żeby nagle, wiesz, rozrywać tą bańkę, w którą się czuję, w której się czuję chociaż trochę bezpiecznie i, yy, i nagle, wiesz, jak motyl wyfruwać, nawet cię do tego nie namawiam, ale co jeśli mogę odrobinkę rozszerzyć to, w czym siedzę? Co jeśli w sytuacji, kiedy zdarza się coś na zewnątrz, ja mogę troszkę rozszczelnić? Nie udaję, że to jest nieprzepuszczalna bańka i ja jestem w mojej strefie komfortu, tylko rozszerzam mój komfort. Próbuję tego. Hmm, nigdy tego nie robiłam. Trochę się obawiam, bo nie wiem, jak pójdzie, ale może spróbuję. Albo mam, mam problemy z moim zdrowiem, wobec tego no nie wiem, co, co mogę zrobić. Czuję się troszeczkę bezradna, bo nie mam pomysłu, co mogę z tym zrobić, albo wiesz, jakakolwiek inna sytuacja, zdrowie podałam jako przykład, jakakolwiek inna sytuacja, czuję się trochę bezradna, co mogę zrobić. I czasem to, co, to jedyne działanie, które podejmę, będzie polegało na tym, że zacznę szukać, że zacznę się interesować, że zacznę, nie wiem, sprawdzać w internecie, pytać znajomych, rozważać różne możliwości. Nawet nie muszę, nie muszę podejmować jeszcze działania, ale samo to, że podejmę wysiłek, że nie idę utartą drogą tak jak zawsze, tylko zaczynam szukać, próbuję zrozumieć, co się dzieje. Bardzo często to obserwuję, kiedy mamy jakąkolwiek dolegliwość i masz dwa wyjścia. Możesz pójść do lekarza i poddać się temu, co on powiedział i łykać tabletki, które powiedział, a możesz zacząć myśleć.
Możesz zacząć myśleć. Kiedy zaczniesz myśleć, to zaczniesz sprawdzać. Kiedy zaczniesz sprawdzać, to zaczniesz zadawać pytania lekarzowi. Ja nie mówię, żeby podważać jakby diagnozę czy, czy zalecenia lekarskie, absolutnie nie, ale zacząć brać odpowiedzialność za to, co mi się dzieje, zacząć wkładać wysiłek w rozumienie tego, co mi się dzieje, w szukanie przyczyn. Kiedy zrozumiem przyczyny, to może oprócz tego, że lekarz mi pomaga dzisiaj poradzić sobie z objawami, może będę w stanie ja zrobić coś, żeby żeby, wiesz, wyeliminować przyczyny, zmieniając na przykład tryb życia. Nie muszę tego robić szybko, to nie musi być, wiesz, takie pum, że rozbijam tą moją bań, bańkę teoretycznego komfortu, tylko mogę robić to stopniowo, ale podjąć w ogóle wysiłek. I tak naprawdę ludzie, którzy decydują się na taki jeden mały krok, zaczynają coś robić minimalnie inaczej, zaczynają później no, kolejny krok, kolejny krok, to naprawdę jest, tu nic nie jest nagle, tu się nie ma czego bać, ale zaczynają mieć inne efekty. Później, wiesz, po, po którymś kolejnym kroku widzę, a jestem tutaj, dobrze, to trochę koryguję kierunek, to nie do końca idzie tak, ale idę dalej i dalej i dalej i to się nazywa rozwój i na tym polega rozwój. Nie na tym, że ja chcę teraz zmienić życie, puch, właśnie zmieniłam moje życie. Tak to nie działa. Dlatego, że kiedy ja mam w głowie takie oczekiwanie, że ja chcę zmienić moje życie i puch, i ono się zaraz zmieni, to moje przekonanie o tym, że istnieje jakaś strefa komfortu, jest tak silne, że jeżeli moje życie miałoby się tak zmienić, to znaczy, że ta cała moja bańka, którą traktowałam jak bańkę ochronną, musiałaby natychmiast pęknąć. No czyli nie zaczynam robić nic. Nie, ja nie mogę, nie, nie wyobrażam sobie, że mogłabym być tak inną osobą, że mogłabym tak totalnie inaczej działać. Nie, to niewykonalne. I wracam z powrotem do tej, do tej, wiesz, do tej przestrzeni, w której wydaje mi się, że przynajmniej wszystko znam. I to jest, to jest tak naprawdę ta rzecz, która różni osoby, które osiągają jakieś efekty i na których później patrzymy z zazdrością i mówimy, tobie to łatwo, a tam <laughs> ja bardzo, przez bardzo długi czas słyszałam coś takiego, że a, bo tam jak się w mieście mieszka, to jest łatwiej niż jak się mieszka w małej miejscowości, a jak się zna język, to jest łatwiej, bo coś i tak dalej, i tak dalej. I zwykle tak mówią ludzie, którzy nie, nie zrozumieli, że, że to, że komuś dzisiaj jest łatwiej, wynika z tego, że jakiś czas temu on zdecydował się na ten jeden mały krok. I nie patrzył na to, czy to jest moja strefa komfortu, czy to nie jest moja strefa komfortu, tylko po prostu podjął wyzwanie zrobienia małego kroku. Nie pach i nagle wszystko jest odmienione, tylko tego małego kroku.
I Ty też tak możesz mieć. Wystarczy, że podejmiesz wyzwanie, zrobisz ten mały krok, mały wysiłek, zmienisz jeden nawyk, nie wszystko naraz. Naprawdę to dużo lepiej działa. To naprawdę dużo lepiej działa. Zadziałaj inaczej niż dotychczas. Przyjrzyj się temu, jak działasz. Zacznij. Czasem, naj, wiesz, najważniejsza rzecz, jaką możesz zrobić, to zacząć po prostu się przyglądać i myśleć. I próbować zrozumieć, dlaczego ja mam w życiu tak, że, że ciągle mi coś nie wychodzi. Dlaczego mam w życiu tak, że, że na przykład, nie wiem, że kolejne moje związki się rozpadają. Dlaczego? Czasem wystarczy zacząć się zastanawiać, zacząć szukać przyczyn. Nie musisz wiele wykonywać w fizycznym świecie, ale samo to, że zaczniesz robić małe kroki, już spowoduje, że zaczniesz, powiedziałabym, nawigować w troszeczkę innym kierunku. Później trochę skorygujesz kurs i, i znowu skorygujesz, ale już będziesz w innym miejscu. Z tym Cię dzisiaj zostawiam. Dzisiaj taki e, dla mnie troszeczkę jubileuszowy odcinek, bo kiedy zaczynałam tą serię Małej Firmy bez mitów, to mm, nie miałam pojęcia, jak długo będzie trwała. Na razie jeszcze nadal mam, mam energię i mam pomysły na kolejne odcinki, więc e, jeżeli masz ochotę, to świętuj dzisiaj ze mną. Pół roku e, takiej regularnej audycji to dla mnie jest duże osiągnięcie. To dla mnie jest duże osiągnięcie. To jest też przykład tego, o czym dzisiaj mówiłam, bo zaczęło się od pierwszego odcinka. Zaczęło się od jednego pomysłu, od pierwszego odcinka, od testowania różnych rzeczy i tak zawsze zaczyna się zmiana. Dziękuję Ci ogromnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.